Zakup złota jest poważną inwestycją, dlatego gdy określimy już odpowiedni moment, czas wybrać sprzedawcę. Podstawowe pytanie brzmi, jak dobrze kupić złoto? Kupując złoto, powinniśmy przede wszystkim kierować się bezpieczeństwem. Dlatego współpracujmy tylko i wyłącznie z renomowanymi sprzedawcami. Dobry sprzedawca będzie w stanie doradzić nam w kwestiach doboru zarówno złota, jak i ewentualnych wolumenów zakupu. Kolejnymi elementami są cena oraz dostępność złota. Złoto możemy kupić dostępne od ręki, bądź też z odroczonym terminem realizacji. W przypadku tej drugiej opcji zwróćmy uwagę, żeby termin nie był dłuższy niż dwadzieścia jeden dni roboczych. Istnieje również możliwość zakupu złota za granicą. Jednak decydując się na taki krok, pamiętajmy, że ewentualne dochodzenie naszych praw może być utrudnione. Kolejna możliwość to zakup złota od dealera lub od osoby prywatnej. Zakup od profesjonalnego sprzedawcy wiąże się z bezpieczeństwem przeprowadzanej transakcji. Taki pośrednik będzie w stanie nam również doradzić, jakiego rodzaju aktywa nabyć. Jeżeli decydujemy się na zakup od osoby prywatnej, w tym przypadku powinniśmy posiadać dosyć dużą wiedzę, chociażby żeby przeprowadzić samodzielnie ekspertyzę dotyczącą autentyczności złota. Do dyspozycji inwestora pozostają także popularne serwisy aukcyjne. Jednak decydując się na taki zakup, narażamy się na niebezpieczeństwo otrzymania falsyfikatu. Dokonując zakupu, wybierajmy renomowanych dystrybutorów posiadających w swojej ofercie produkty z certyfikatem L B M A. Więcej informacji na temat inwestowania w złoto znajduje się na stronie mennica kropka apart kropka p l w zakładce Bank Wiedzy.